Moi drodzy, siemaneczko. Słuchajcie, pojechałem na granicę szwajcarską, tam na Szwajcarii miałem rozładunek i tak sobie pomyślałem, że nie każdy był na Szwajcarii, no tam spora część z was była, ale wiecie, tak chciałem pokazać mniej więcej, o co chodzi z tą granicą, taki mniej więcej krok po kroku, jak, jak, jak to ugryźć. I jeżeli chodzi o to przejście graniczne, na którym byłem, no to wiecie, to na każdym jednym jest to samo, czy to jest ba Bazylea, czy ten Konstanz, czy... Kurczę, ja byłem na... A, mniejsza z tym tam, <laughs> to mniej więcej wszystko wygląda tak samo. Cała procedura, tak więc... Okej, to wjeżdżamy na przejście graniczne i tutaj od razu na wstępie y, warto wspomnieć, że jeżeli chodzi o te tablice, które u góry się tam przed chwilą znajdowały, to jeżeli jest korek albo cokolwiek innego, to mamy się ustawiać na pasie tylko i wyłącznie dla ciężarówek, ewentualnie tutaj w fragmencie awaryjnego. Ewentualnie tutaj za chwilę jak zjedziemy z tego ronda, to yy, również mamy się ustawiać na pasie bocznym. Tylko tak, tutaj wygląda w ten sposób, że jeżeli rano podjeżdżamy, yy, to wiadomo, tam jeden pauzuje, jeden nie pauzuje i po prostu to idzie kurde jak krew z nosa. No teraz mamy godzinę dziesiątą, no to to już jest całkowicie pusto, ale na przykład rano jak stoicie albo gdzieś tu pauzę kręcicie, no to to już tak zupełnie inaczej to wygląda. O i tutaj znowu ten pas się rozdziela na ciężarówki i osobówki i po prostu tutaj na tym, tym, na tym, yy, no stoją chłopaki, pauzują często gęsto. Albo po prostu nie ma miejsca na parkingu i korek jest yy, no, na taką odległość, że no, że aż tutaj odtąd się stoi i cały czas jedziemy wtedy tym pasem dla L K W. Tutaj dojeżdżając do samego końca, kierujemy się już całkowicie znakami na parking dla aut ciężarowych. O, widzicie, tak jak tutaj ta, ta chłodnia stoi, no to on pauzę kręci, no i co? I trzeba go ominąć, no nie, nie ma innego wyjścia. Czyli siłą rzeczy trzeba złamać zakaz, bo, no bo nie przejedziemy, tak? Stoi i, i wywalone ma, tak? No i to jest właśnie to, o czym mówię. Firanki zasłonięte, a potem wy za nim staniecie i kurde, i wszyscy stoją. No ale co zrobić? No widocznie tak tutaj musi być. Jeżeli chodzi o samo przejście graniczne, to to jest malutkie, ale co do samej zasady, samego, samej konstrukcji i tak dalej, no to mniej więcej wszystko tak samo się odbywa i zarówno na tych większych, zarówno na tych mniejszych. O, widzicie, tutaj znowu chłopaki stoją i coś tu kombinują, ale my jedziemy na twardo, kurde, tam na parking wbijamy i, i wylane. Najwyżej będziemy kombinowali, gdzieś na dupach staniemy, albo chwilę poczekamy i po prostu ktoś odjedzie.
Sam wjazd, no to tak, tu strzałeczki idą w prawo. No, ja zawsze tutaj jadę w prawo, akurat bus, a nie, bus nie odjechał. Tam jest miejsce, o, widzicie? Miejsce od chuja. Czekajcie, o. A <laughs> wszyscy stoją gdzieś tam na, na jakichś wjazdach. I wiecie, blokują, a potem inni nie mogą przejechać. Tu bus stoi, to nie wjadę. I tu stoi kurwa bus, też nie wjadę. Najgorzej. Dobra, to jedziemy dalej. Albo tu na dupach staniemy. Tu jeszcze da rady. Dobra, czekajcie, znajdę sobie miejscówkę i będziemy opowiadać dalej. Zobaczcie, ładnie się udało, nie musiałem nawet tam z tyłu kombinować, nic się ustawiać, tylko tutaj kawalątek podjechać jeszcze do przodu i ładnie w rajeczce stoję. Więc picobello. Okej, co do teraz samych papierów, no to warto zabrać ze sobą kartę D K V, ale to zaraz wam opowiem w dalszej części filmu dlaczego. Dokumenty od auta, papiery wszystkie, C M R-ki, nie C M R-ki, dokumenty celne i ja zawsze biorę tam jeszcze ze sobą dowód osobisty, jakiś PIN, stan licznika spisać i to w sumie chyba wszystko. I teraz słuchajcie, teraz od czego warto zacząć? Ja z reguły zaczynam od tego, że idę do biura spedycyjnego, znajduję tam swoją spedycję na mapce, bo tu jest kilka budynków. Akurat tutaj teraz musimy między ciężarówkami przejść. I tam zdarza się, że czasami trzeba poczekać, albo przerwy mają, albo kolejka jest długa i wiecie, i wtedy sobie... I wiecie, wtedy zdarza się, że trzeba chwilę poczekać, albo tam postać w kolejce, albo cokolwiek innego, to po prostu wtedy już w międzyczasie idę i yy, mam to z głowy, tak, jako pierwsze, bo to może być tak, że, że najdłużej tam będziemy czekali, a z reguły tam przy tej reszcie, no to nie ma aż takich trudności. Te spedycje są w różnych miejscach, są i tutaj, i, i tam dalej. Zależy wszystko od tego, jaką macie firmę spedycyjną. W moim wypadku, no to idziemy do tutaj tego budynku, w którym yy, tam się znajdują różne spedycje. Muszę tylko znaleźć na mapce odpowiednią i wiecie, i do nich pójść i zostawić im tam wszystkie dokumenty, papiery i zaraz zobaczymy, o co chodzi. Natomiast jeżeli chodzi o sam wygląd w środku, no to tak to wygląda. Są pokoje, po prostu wchodzimy. Tyle. Dobra, yy, tak jak przewidziałem, musimy sobie poczekać jakieś pół godziny. Tak więc yy, idę do auta, bo muszę zadzwonić, bo tam oczywiście jakichś papierów brakuje, a już mój telefon przeszedł w szwajcarski zasięg. Co do kolejnego kroku, no to idziemy tam do tego budynku szarego i tam idziemy do celników, do niemieckiego i do mm, szwajcarskiego. Jeden podbija, że przyjmuje towar, drugi y, podbija, że wysyła towar. Tak więc to jest kolejny krok. No i tu jeszcze załatwia się, jak dobrze pamiętam, to, kurczę, wiecie co, tu nie dam sobie ręki obciąć, ale chyba też w tym budynku szarym po prawej załatwia się To odnośnie opłaty drogowej, jeżeli wjeżdżacie pierwszy raz na teren Szwajcarii. Znaczy nie wy, tylko, tylko wasz pojazd, nie? Bo jeżeli już jest któryś raz z kolei, to macie albo kartę, ewentualnie macie boksa, ale dobra, o tym to, to sobie na spokojnie w aucie już opowiem. Dobra, idę najpierw do, do, do bryki i zobaczymy. I teraz tak, jeżeli chodzi o same spedycje, no to tu macie całą rozpiskę, nie? Eksport, import i która gdzie jest, w którym budynku i ładnie ponumerowane. I to jest tutaj przy tych automatach do opłaty drogowej. Sama opłata drogowa, no to wiadomo, wkładasz kartę od auta, wkładasz yy, kartę od opłaty swojej tam paliwowej, no i w, w jakieś tam numerki typu yy, stan licznika, maksymalna waga, czy solo, czy, czy, czy z naczepą i już następuje wydrukowanie dokumentu, no i w sumie tyle i wtedy możecie wjeżdżać. Ale dobra, idziemy zadzwonić do, do spedycji i zobaczymy, co tam dalej będzie się działo. A jeżeli chodzi o ścieżkę, bo nie wspomniałem o niej, no to ja stoję tak jakby to jest ten stary, ta stara część parkingu tutaj, a tam wybudowali nowszą i ja akurat stanąłem tam na tej nowszej nieco, więc tu jest kawałek piechotką, żeby się przejść. Tak więc no wszystko idzie po kolei, można powiedzieć. Jeżeli oczywiście idzie, bo czasami się kiełbasi i tak jak w tym wypadku, że coś tam z awizacją jest nie tak, papiery niegotowe i niestety musimy yy, poczekać. Dlatego mówię, to najpierw wtedy idę do spedycji, oni tam sobie już działają, a wtedy w międzyczasie opłata drogowa i tak dalej, i tak dalej. Idziemy do tej szarej budy i sobie weźmiemy, yy, niby tylko do Niemca mamy iść, tak więc chociaż, chociaż tyle dobrego. Ale jeszcze tam na miejscu się trzeba dopytać, czy na pewno tylko do Niemca, czy, czy gdzieś tutaj jeszcze. Bo wiecie, tutaj jeszcze macie spedycję tam w tym, w tym brązowym budynku, nie? To jakby ktoś tam z Was potrzebował, to mówię, najlepiej sobie sprawdzić na tej mapce, która jest przy, przy aucie. No i tutaj trzeba też uważać na tym przejściu granicznym, bo ogólnie rzecz biorąc to jest waga. I kiedyś pamiętam, że mnie przydupili na tej wadze, która tutaj jest. Cała tutaj dokładnie ta. To jeszcze, jeszcze wtedy buzikiem jechałem. To miałem cztery, kurczę, cztery trzysta. O, to drogo było, ale o dziwo nie kazali przeładować. Dobra, wchodzimy i zobaczymy, co tam będzie. Dobra, słuchajcie, tu u celnika elegancko poszło, tam dwie minutki, bez kolejki, bez niczego, pięć okienek otwartych, więc naprawdę nadzwyczaj sprawnie. I teraz ostatni fragment, no to ta opłata drogowa, co pokazywałem, to jest tak jakby za tą białą naczepą, a wyjazd już na Szwajcarię jest tam. Dlatego w tym okresie oczekiwania, co bym w tej spedycji tam działał, walczył, no to wiecie, to, to bym po prostu sobie poszedł wykupić opłatę drogową I yy, no i musiałem się cofnąć po telefon, bo zapomniałem telefonu służbowego. No ale w każdym razie to już jest wyjazd, oni tam sprawdzają tylko dowód osobisty, ewentualnie tam chyba tą opłatę drogową, jak dobrze pamiętam, jeszcze oni chcieli zobaczyć, ale tak wiecie, już kurczę, dawno nie byłem tu. No ale dobra. To by było w sumie z tej granicy na tyle. Jeżeli chodzi o pozostałe granice, no to wiecie, to jest bardzo, bardzo podobnie. Więc jak widzicie, yy, ogólnie samo przejście graniczne to, to nie jest aż tak straszne, tylko, tylko najgorzej z tą papierologią, tak? Bo jeżeli spedycja, tak jak w tym wypadku, yy, coś tam nie dopilnuje albo nie dośle, no to zaczynają się schody i łażenie w tej i we w tej, wiecie, i dzwonienie, a tam zasięgu zazwyczaj nie ma na, na granicy. Z takich yy, wskazówek, co jest jeszcze istotne, no to ważne, żeby internet swój wyłączyć, bo jeżeli macie abonament jakiś, no to wierzcie mi, że to jest bardzo wysokie koszty, a no wiadomo, nie każdy ma w abonamencie zawarte, że ma to w cenie. Poza tym, no to jeżeli celnicy odwiedza, celnika odwiedzacie, czy, czy spedycję, no to wiadomo. To najlepiej sobie spojrzeć na tym planie, zobaczyć jak to wygląda tam, co i jak, gdzie iść. I to naprawdę można tam w ciągu godziny obejść. Sam parking, no to w nocy, tak jak tam wspomniałem, to, to zazwyczaj zajęty jest. To jeżeli późnym wieczorem przyjeżdżacie, no to, to naprawdę nie ma co liczyć na to, że będzie miejsce parkingowe. Jeżeli chodzi o sam ruch na Szwajcarii, to by wyglądało tak, że warto przestrzegać przepisów ruchu drogowego, a przede wszystkim prędkości, bo no niestety mają te mandaty takie dość y, solidne i pokaźne. A przy okazji same autostrady, no to, to tam wiadomo, przy, przy Zurichu czy, czy jakichś większych miastach, no to są zatłoczone, ale tak poza tym, no to naprawdę spoko się jeździ. Nie ma dużego ruchu ciężarówek, ale też parkingi są malutkie i, i yy, tylko dosłownie tam kilka rajek jest i nic więcej. Jeszcze na koniec warto wspomnieć o tym, dlaczego mówiłem tam w pewnym momencie, że warto wziąć ze sobą kartę, kartę paliwową, dowód rejestracyjny od pojazdu i ewentualnie dowód osobisty. No to jeżeli chodzi o pojazd, którym wjeżdżacie, tak jak już mówiłem, pierwszy raz do, do Szwajcarii, no to musicie go zarejestrować w tym ich systemie poboru opłat. Jeżeli nie macie boksa, tam z D K V-ki, czy z Szelki, czy, czy tam z czegokolwiek korzystacie, to musicie za każdym razem pójść do tego urządzenia, które pokazywałem i musicie tam włożyć tą kartę, którą dostaniecie w biurze, użyć swojej karty paliwowej, wpisać przebieg, masę, czy macie przyczepę, czy nie, czterdzieści ton i tam te wszystkie pierdoły i wtedy dostajecie kwita, którego oddajecie potem na granicy z przebiegiem końcowym. No i o czym jeszcze warto wspomnieć, to masa, żeby masa nie była przekroczona, bo sam kiedyś wjeżdżałem na, na Szwajcarię, tą wagę, co wam pokazywałem, no to bez kitu się do mnie, kurczę, przyczepili i niestety poszło na spedycję oczywiście. <laughs> Dobrze, nie musiałem przeładowywać.
Więc co, wydaje mi się, że na chwilę obecną temat yy, Szwajcarii i przejścia granicznego to myślę macie obcykany. No, no najlepiej, jeżeli macie jakiś problem albo cokolwiek innego, no to wiecie, na radiu tam kogoś się podpytać i na pewno każdy, yy, każdy normalny człowiek wam pomoże i nie będzie żadnego problemu. Tak więc trzymajcie się, do zobaczyska, cześć.